Przed toruńskim sądem zapadł wyrok w sprawie śmierci trzyletniego Tomka. Matka i jej konkubent usłyszeli wyrok. Radosław M. został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia. Matka dziecka na pięć. Adwokat kobiety złożył wniosek o uchylenie aresztu. Sąd przychylił się do niego. Angelika L. jest już na wolności.
Sprawą pobitego na śmierć trzyipółlatka żyła cała Polska. W Sądzie Okręgowym w Toruniu po ponad trzech latach zapadł wyrok w tej sprawie. Radosław M. został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia, matka dziecka na pięć lat. Orzeczone kary nieznacznie odbiegają od wnioskowanych przez grudziądzką prokuraturę.
Sąd Okręgowy w Toruniu skazał oskarżonego Radosława M. za zabójstwo Tomasza Lewandowskiego i znęcanie się nad nim ze szczególnym okresie, okrucieństwem i za ten czyn wymierzył mu karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Sąd Okręgowy w Toruniu uznał również tego oskarżonego za winnym znęcania się nad rodzeństwem małoletniego Tomasza L. i skazał oskarżonego Radosława M. na karę czterech lat pozbawienia wolności. W miejsce orzeczonych kar jednostkowych pozbawienia wolności Sąd Okręgowy w Toruniu wymierzył karę łączną dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Orzeczone kary są zgodne z postulatami prokuratora w tym zakresie.
Sąd uznał też Radosława M. winnego przemocy fizycznej i psychicznej wobec kilkorga rodzeństwa Tomka i zasądził zakaz kontaktowania się z nimi i zbliżania na odległość nie mniejszą niż pięćdziesiąt metrów przez dziesięć lat.
Sąd Okręgowy w Toruniu orzekł również obowiązek, i tutaj zgodnie z wnioskiem prokuratora w tym zakresie, obowiązek zapłaty na rzecz pokrzywdzonych małoletnich rodzeństwa Lewandowskich kwoty po tysiąc pięćset złotych dla każdego z nich tytułem częściowego zadośćuczynienia za doznaną przez nich krzywdę.
Matka Tomka została skazana za szereg rodzicielskich zaniechań i zaniedbań.
Angelika L. została skazana na pięć lat pozbawienia wolności. Groziła jej kara od trzech do piętnastu lat pozbawienia wolności. Prokurator wnioskował o sześć lat pozbawienia wolności, więc kara zapadła w dolnych granicach. Ja jako obrońca i moja klientka nie zgadzamy się z tym wyrokiem. Będziemy wnosić apelację, bo według mnie jako obrońcy materiał nie był taki jednoznaczny i klarowny, dlatego też uważam, że sąd wydał błędny wyrok.
Sąd podzielił tutaj zapatrywania aktu oskarżenia, że Angelika L. naraziła, mając obowiązek prawny opieki nad małoletnim Tomaszem, naraziła go na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia i spowodowała chorobę realnie zagrażającą jego życiu wskutek tego, że nie udała z-, się z nim po pomoc medyczną, której małoletni jej syn wymagał.
Skatowany trzyipółletni chłopiec trafił do grudziądzkiego szpitala w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku. Był w stanie krytycznym. Zmarł po dwóch dniach. Obrońca Angeliki L. przekonuje, że duża część materiału dowodowego, w tym zeznania świadków, wskazują, że była ona dobrą matką.
Wywodziła się z trudnego po prostu środowiska i została e, No, wykorzystana przez współoskarżonego, który, i tu mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, jestem pewien, że gdyby go nie poznała, nie doszłoby do tej tragedii, który wykorzystał jej w pewnym sensie naiwność. Chciał zauważyć, że w tym czasie pani Angelika opiekowała się sama siedmiorgiem dzieci, była w ciąży. Myślę, że to dla każdej kobiety, dla każdej osoby byłoby trudne wyzwanie.
Tu też zabrakło prawidłowej reakcji i opieki matki nad dzieckiem.
Sąd uwzględnił, wymierzając karę pięć lat pozbawienia wolności, wszystkie okoliczności, zarówno te, które były dla niej obciążającymi, jak i te łagodzącymi, wskazując na to, że oskarżona zasługuje na taki wymiar kary i tutaj prokuratura nie będzie kwestionowała tego orzeczenia w tym zakresie.
Angeliki L., podobnie jak jej konkubenta, nie było na ogłoszeniu wyroku, ale po tym jak zapadł, kobieta mogła opuścić mury więzienia.
Na ostatniej rozprawie po wydaniu wyroku sąd na mój wniosek rozpatrzył ten wniosek pozytywnie, czyli uchylił areszt, zwolnił ją z tymczasowego aresztowania i wbrew stanowisku prokuratora, który wnosił o utrzymanie tego aresztu. I w tej chwili pani Angelika jest na wolności.
Prokuratura nie będzie kwestionowała tego, że Angelika L. otrzymała teraz środek zapobiegawczy od sądu o charakterze wolnościowym w postaci dozoru policji. Ten środek na tym etapie postępowania winien w sposób prawidłowy zapewnić dalsze wykonanie kary w tej sprawie.
Wyrok w tej sprawie jest nieprawomocny.